Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. Here we go.
Siemanko wszystkim w tym kolejnym pięknym dniu. Wychodzę gdzieś, ale nie mam pojęcia gdzie. <laughs> I to serio.
A buzi na pożegnanie?
No papa.
By wiedziała, kogo jest, nie?
O.
Ej, Magda, a kuli nie chcesz?
<laughs> A właśnie, daj mi kulę. Właśnie serio nie mam pojęcia, gdzie idę, bo Klaudia mi tylko powiedziała, że mnie porywa. Ale gdzie? Nie mam pojęcia, a już na mnie czeka. Dzień dobry.
Hejka.
Ej, gdzie ty mnie porywasz? O co chodzi?
Porywam cię na randkę. No tak, ale w sumie to dobrze.
Jaką randkę? Ale o co ci chodzi w ogóle?
Będziemy trochę wcześniej, to nawet lepiej.
Co? Gdzie my będziemy? No powiedz mi, bo ja nie mam pojęcia, o co jej chodzi. W ogóle nigdy w życiu mi nie robiła randek niespodzianek, a teraz <laughs> nagle mnie zaskoczyła. I jeszcze mówi, no możesz wziąć kamerkę. <laughs>
Nie, w zasadzie nie będzie co nagrywać, nie wiem, kto ci już powiedzieć, czy chcesz zobaczyć na miejscu, jak będziemy.
No nie, no to już zobaczę.
Dobra.
Klaudia kupi mi auto, wow.
A co Tomek robi? Nie, nową nogę. <laughs>
<laughs> Znaczy przez moment pomyślałam, że idziemy do jakiegoś Jump City, ale potem przypomniało mi się, że mam złamaną nogę.
Nie.
Może idziemy do jakiegoś kina? Skoro limitowana eta?
Nie, do kina nie, ale będzie to jakieś wydarzenie, powiedzmy, że...
Czy idziemy do jakiegoś teatru albo coś? Albo na jakiś kabaret.
No nie, na kabaret.
W sensie stand-up. Tak sobie rozkminiam tutaj całą trasę, bo mnie wywozi ta Klaudia i wywozi, a jeszcze się naoglądałam jakichś w ogóle kryminalnych <laughs> historii i teraz się boję z nią jechać. Uwaga, czy tak będzie? To jest moje obstawienie. Jedziemy na koncert świątecznej muzyki do Spodka w Katowicach. Nie? No zobaczymy, zobaczymy. Ja tak obstawiam, a zobaczymy, czy tak będzie. Klaudia mnie zabrała do Katowic, do Miejskiego Domu Kultury.
Na randkę.
Najlepsze jest to, że wszyscy są tutaj ubrani mega elegancko, a ja poszłam w spodniach dresowych i w krótkim rękawku, bo ja nie wiedziałam, gdzie my idziemy. Myślałam, że to jakieś galerii albo coś.
A ja jej mówiłam, żeby się ubrała. Patrz, ja już wam pokażę, co to jest.
Nieprawda, nie mówiłaś mi tego. Co to jest?
Taka, żebyś nie widziała, ale tam...
Santa coś tam?
Nie. Ja już mam od października chyba bilety.
Od października jak długo czeka, ale jak cicho siedziała przez tyle miesięcy.
No ja w sumie o tym potem zapomniałam, potem tam. Więc
Ona jest dobra na tajemnicę, bo ona po prostu ma słabą pamięć.
zapomina.
<laughs> Muszki owocówki. Wiedziałam, Klaudia mnie zabrała na koncert świąteczny.
Ale nie do Spodka.
Ale nie do Spodka. Ale jak ładnie to wygląda.
Ej, no mega.
Now, this song is very, very easy. Two words for you to remember. The first word is fa, and the second word is la. Deck the halls with boughs of holly. Tis the season to be jolly.
Holy infant, so tender and mild.
Właśnie jesteśmy po koncercie, bardzo fajnie było. Piosenkarz trochę taki, trochę fałszował, ale ogólnie było naprawdę mega spoko. Zakochałam się w perkusiście. W ogóle to jest hit, bo odkryłam, że chcę grać <laughs> na jakimś instrumencie i obawiam się, że to będzie perkusja, ale wtedy mnie wyrzucą. Bo ja tak patrzyłam na siebie, na ludzi, którzy tam siedzą i ja...
A oni wszyscy tacy.
Tak, ja po prostu mam temperament perkusisty.
No. A może ja też podoba, też się bujałam.
No, bo Klaudia też się bujała, ja się bujałam i tam parę osób, a reszta nie, że im się nie podobało, bo bardzo się ludziom podobało, tylko po prostu ten temperament taki po prostu, że siedzą i słuchają, nie?
Mi się wydaje, że są ludzie, którzy na przykład na koncertach tańczą, a są tacy, co stoją. I oni byli tymi typami, które właśnie na przykład nie każdy się bawi, no nie, na koncercie.
Tak. Tak.
Więc jakby to też jest okej, nie?
Ale bardzo fajnie, bardzo nam się podobało, coś innego przede wszystkim.
No.
No i też fajne było to, że na przykład ten piosenkarz nauczył się polskiej kolendy Lulajże Jezuniu i zaśpiewał ją po polsku. I to naprawdę było super. Nie dlatego, że o Boże, kompleks Polaka i tak dalej, tylko dlatego, że polski jest bardzo trudny.
No.
I naprawdę ja podziwiam takich ludzi, którzy właśnie, wiecie, mógł przyjechać na koncert, odwalić koncert i pójść do domu, ale on zrobił coś więcej, więc naprawdę to mega spoko.
Tak, fajnie.
Dziękuję, Klaudia, za takie porwanie.
Taka randka spontaniczna.
Tak, taka randka. Tomek, ucz się spontanicznych randek, takich niespodzianek. Klaudia, a jakie były twoje odczucia? W sensie są, jakie są twoje odczucia?
Bardzo mi się podobało, akurat auto mnie teraz wyprzedza, więc się muszę skupić na jeździe. Bardzo fajne, coś innego. A ja ogólnie lubię takie jazzowe klimaciki. Także polecam. Jeszcze świąteczny klimacik, spoko, fajne.
No, mega spoko i też fajne jest to, że naprawdę tak próbowali zintegrować ludzi, żeby ludzie też na przykład zaczęli pstrykać albo też razem z nimi śpiewać, także naprawdę polecam. Myśmy to znalazły na Instagramie, bo w sumie ja to kiedyś po prostu dziewczynom wysłałam, a Klaudia zarezerwowała to po cichu. Ja zdążyłam o tym zapomnieć, w ogóle ostatnio o tym pomyślałam, a potem mówię, Jezu, teraz to już pewnie nie będzie biletów, no i znowu zapomniałam o tym, a tutaj taka niespodzianka.
No najlepsze jest to, że myśmy ostatnio gdzieś szły z Natalią i ty o tych właśnie biletach gadałaś.
No. Tak?
I Natalia coś tam gada, no, że trzeba kupić, a ja sobie tak podaję, już mam. I ja nie wiedziałam, że Natalia chce iść i dlatego nie kupiłam właśnie tych trzech, tak to bym wzięła trzy od razu, nie?
No ale też nie było miejsc, nie? Mówiłaś.
A potem jak chciałam dokupić, to już nie było miejsc, a jak były, to były w różnych miejscach i miałam pomysł, żeby wiesz, te dwa zwrócić i dokupić trzy inne, ale mogłoby już nie być trzech obok siebie, no nie?
No, no, no. No, no. Znalazłam na TikToku takie kanapeczki w kształcie choinki i w ogóle, więc stwierdziłam, że to zrobimy teraz. Ej, po co ja w sumie dawałam ten papier, jak w tym jest papier? <laughs> W tym cieście francuskim. Bo potrzebne są do tego dwa ciasta francuskie. Ciasto francuskie jedno.
Ale wiesz co, ja bym to zrobił na desce, bo ta pani jeszcze rozwałkowywała, więc tak będziesz musiał to przenosić.
Ja nic nie muszę rozwałkowywać, bo ja nie mam takich kosteczek sera, tylko to.
Aha. Ona trzyma kosteczek sera, tylko sypała.
Miała kostki sera.
Sypała.
Miała kostki sera, nie kłóć się ze mną. Teraz kładziemy sobie plasterki, szynki. To potargałam sobie tą szynkę. Dobra, teraz sobie to posypujemy serem. A że my jesteśmy turboleniwi, to już mamy potarty ser. Chcesz z pojedynczą czy podwójną szynką?
Z podwójną szynką, co? Double cheese, double ham.
Serio? Ale podwójny ser też chcesz?
Nie.
No kurde, właśnie nie wiem, czy będzie dużo, czy mało tego. Jak myślisz?
Nie wiem, znaczy jest nierównomiernie teraz.
Jezus, to dosyp jak chcesz.
Albo rozprowadź.
Ale mam teraz takie śliskie palce. Weź jeszcze posyp tym serem.
A to teraz łapam. <laughs> A tym samym serem czy innym?
No tym.
Dobra.
Teraz to drugie ciasto francuskie. Wkładamy sobie na to.
Jedno na drugie, tak?
Tak. No i teraz sobie to musimy przeciąć w takie paseczki.
Okej.
Daj mi jakiś nóż. Nie?
Nie no, mamy to, nie? Kółko. Ale no, to by było lepsze na blacie.
Aha, w sumie racja.
Ale no jak wolisz.
Ja nawet w sumie nie wiedziałam, że my mamy takie fajne rzeczy w kuchni.
A patrz, dziwnie to kroi. To babcia jakoś lepiej. W sensie tak nie zjeżdżało.
No.
Ale ona to właśnie...
A chcesz ty może?
Ona to jeszcze rozmasowała, może dlatego.
Dobra, już nie przesadzaj.
Słucham?
A my mamy wałek w ogóle w domu?
Mamy.
Gdzie? A w sumie nam wałek będzie potrzebny do pierogów. Dobra, patrz, widzisz? To masz taką minę!
Nie no, zabijcie mnie, nie. To było najgorsze wałkowanie, jakie w życiu widziałem.
Ideolo. Dobra, dobra. Dobra, i teraz musimy sobie to zwinąć w takie ala, że masz tak, szerzej, potem masz węziej i takie choinki z tego się robi. O kurde, wysypuje mi się tu wszystko. <laughs> Ej, no jakoś na TikToku to było ładniej. Dobra.
To na końcu się daje.
No tak.
Wykołaczka. No to najpierw tam daj ser, który wyleciał.
Pyk. Dobra, już tam. O, i tak się to przebija. I potem się to kładzie na blaszce, no i on się tak, wiecie, rozrośnie. I ja już wybieram takie proste przepisy, żeby umieć to zrobić, nie? A i tak zawsze coś zepsuję.
No, serio.
Ja nie wiem, o co chodzi. Jestem jakaś, kurde, kuchniołomna.
To są bombki na te choinki i tyle.
Tak, dokładnie.
Co?
<laughs> Dobry pomysł, no. Ja nie wiem, czemu ludzie się tak utrudniają, nie?
Choinki.
No, bo to miały być świąteczne przekąski.
No to bombki mamy.
No.
Też świąteczne, nie?
Miały nam wyjść takie, powiedzmy, ala choinki, ale już żeśmy się wkurzyli i Tomek mówi, że wyszły z tego bombki, <laughs> czyli to. Teraz musimy to jeszcze posmarować masełkiem, żeby to się chyba nie spaliło, czy coś. Ja dlatego nie gotuję, bo mnie to tak denerwuje, że szok, nie? Naprawdę. Ja jestem za mało cierpliwa. A to i...
Trzeba umieć gotować.
Ale to, ej, nieprawda, bo niektóre rzeczy umiem zrobić i ugotować, ale jak mam coś takiego nowego, to mnie to denerwuje strasznie, że mi to już nie wychodzi. Po prostu, chociaż i tak wybieram jakieś najprostsze rzeczy. No i teraz to wkładamy po prostu do piekarnika, ale nie wygląda to za fajnie. To miały być takie piękne choinki, pokażę Wam tu przebitkę.
Na ile minut do piekarnika też nie wiem, zobaczę po prostu, kiedy się pali. <laughs> Nawet spoko to wygląda. W sensie może nie jak choinki, ale jak takie rolce. Ciekawe, jak to będzie smakowało.
No ta moja wygląda jak choinka. No tutaj.
Która? <laughs> Zobacz to. Zobacz to, albo to, albo to. To najprędzej wygląda jak choinka.
Mhm.
Czyli te moje. A twoje bombki.
Racja.
Trochę się obawiam. Z tym nigdy chyba nie jadłam ciasta francuskiego z szynką.
Spoko, ale brakuje mi sosu pomidorowego. Czy jakiś ketchup?
Ej, w sumie?
Nie wiem. Ale to wtedy wychodzi ci pizza, nie?
Może jakiś...
W sumie.
No bo to masz jak takiego rogalika z szynką i serem. Coś byś mógł tu jeszcze dodać, nie? Ale nie wiem co. Może wizualnie nam to nie wyszło, ale smakowo jest spoko. Idziemy właśnie do takiej knajpki w Lędzinach, która nazywa się Ognisko Grill and Chill. I zobaczymy, czy jest tutaj faktycznie tak fajnie, jak mi tutaj wszyscy mówią. Ale wygląda to bardzo ładnie, zobaczcie.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
Dzień dobry, czy jest miejsce dla jakiegoś zbłąkanego wędrowca?
Nie ma.
O ty świnio. <laughs> A ja sobie siądę koło mojego Tomeczka w sumie, bo ta pani jest dla mnie niedobra.
Co jest?
Uuu, ej, ale ja... Są te kiełbachy?
Tak, są kiełbasy. A chleb z ognia, pierwszy ucieka.
Fajnie. Zjadłabym taką.
Spoko, mam numerek 13, oby szczęśliwy.
Tylko jakby myślała.
Ty jesteś Beckham?
No tak, mam siódemkę.
A to siódemka nie miał Lewandowski?
Właśnie, czy Tomek jest podobny do Beckhama? Bo on cały czas mówi, że tak.
No oczywiście, że tak.
Ej, faktycznie, no.
Przecież ja jestem, wypisz wymaluj David Beckham.
Że on z wiekiem był przystojniejszy, tak?
O, tak.
Ty dalej czekasz.
Magda powinnaś ważyć poniżej 65.
To Beckham czeka, aż będzie wyglądał jak ja.
Poniżej 55 musiałabym ważyć, żeby się ze mną nie rozwiódł.
I musiała być brunetką być.
No.
No też macie bataty?
O.
Nie, ja mam normalne frytki, bo to są takie domowe.
Jest więcej frytek normalnie.
Z jakimś takim sosikiem.
No.
A ty masz co, bataty?
A joli to masz.
Mhm.
A wy też macie bataty?
Mhm, ale są pyszne.
Daj spróbować
Jeszcze czekamy na główne danie, bo ja sobie wzięłam kiełbaski.
Dobra, pokazuję wam, widzowie, co mi tutaj dali pysznego.
I włos. A na tym serze co jest?
Karkóweczka, sałatka z pomidorków świeżych i ziemniaki z gzikiem.
A państwo co mają za burgery? Pokaż tylko tego.
Burgery wikingi.
I oto są dwa te same?
Tak. Wzięłam, bo mnie tak skusiło.
Kurde, ale są ogromne.
No. To jest podróbka drwala podobno.
Źle.
Trzymaj.
Podróbka drwala, tak?
Tak.
Ale to jest...
Ale giganty.
Tu masz tu dwa mięsa czy trzy?
Nie, to jest serek pewnie.
Nie, to jest ser.
Camembert.
Nie, no ja bym nie zjadła z dwoma mięsami.
Aha! Ja myślałam, że to jest kurczak, że to jest takie, wiesz, wołowe i jeszcze boczek do tego.
Nie, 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 nie. Ale macie kiełbasy.
Uuu, kiełbaski. O, to mi się podoba. My para, wzięliśmy to samo, wy para to samo i Natalia singiel coś oddzielnego.
Ale myślę, że Bogusz też by wziął karkóweczkę.
<laughs>
There's something that happens When sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby.
Mega fajna knajpka, super klimacik i w ogóle pyszne jedzonko. Możemy to naprawdę polecić.
Amazing.
Tak, polecamy.
No i jeszcze najfajniejsze jest to, że tam gra mega fajna muzyka.
Tak, nie słyszałam nawet.
Tak jest. Serio? A ja tylko to słychałam właśnie.
No.
Dzisiaj otworzymy 6 okienek, bo ostatnio był jarmark, no i już tam nie dodawałam tego otwierania kalendarza, dlatego dzisiaj nadrobimy to, co ostatnio mieliśmy zrobić. Dzisiaj mamy do otworzenia numerki 16, 17, 18, 19, 20 i 21. 16. A to też jest taka mgiełka do włosów i do ciała. To jest taka wiśniowa mgiełka, ale bardzo ładnie pachnie. W ogóle nie wiem, co to jest za zapach, z której to jest kolekcji, ale bardzo ładny. 17 duże. Wow! To jest taki, wiecie, takie perfumy do domu, że po prostu możecie sobie taką mgiełką popsikać jakby wnętrze. Tutaj jest rice milk i właśnie wiśnia, a tutaj jest wiśnia. Ładnie pachnie. O Jezu, ale super. Muszę sobie chyba kiedyś kupić takie mgiełki w ogóle do mieszkania, bo naprawdę to przepięknie pachnie. 18. Ciężkie, dobra. O, też mydełko. Co? Patrzcie, dostałam też mydełko i też Royal Tea. Czyli co, dwa razy dostałam mydło Royal Tea? Czy ja się po prostu pomyliłam kiedyś przy otwieraniu okienek? Masakra jakaś. Dobra, muszę to sprawdzić. Czy dwa razy by był ten sam? Może serio się pomyliłam. Dobra, czyli to był numerek 18, 19, 19. To jest taki olejek pod prysznic. No ładnie, ładnie pachnie. Szkoda tylko, że te wszystkie zapachy serio to są takie zapachy podstawowe, nie? Że tutaj nie ma nic, znaczy no jeden produkt się może trafił z nowej serii. I to jestem ciekawa, czy to się nie powtórzyło, czy ja się po prostu nie pomyliłam. 20 mamy tutaj. I 20 to jest taki krem do ciała. No i teraz 21. 21 jest małe, czyli jest takie małe, no to oznacza, że pewnie tutaj jest świeczka. Czekaj, no oczywiście. Ale to jest przynajmniej moja ulubiona świeczka, którą chcę sobie kupić. Moja ukochana świeczka Love. Nie mam tej świeczki, bo w sklepie są tylko takie ogromne te świece. A ja ją bardzo bym chciała, ale ona jest po prostu przeogromna i trochę się ją boję mieć na mieszkaniu, no bo jednak to jest naprawdę duże. Myślę o patyczkach z tego, Ale po prostu ten zapach mi się tak podoba, że fajnie mieć chociaż taką małą świeczkę. Ja sobie te świeczki to po prostu do kąpieli wykorzystam. Już wiem, czym to się różni. To nie jest to samo, bo to jest mydło do rąk, czyli to dzisiejsze to jest mydło do rąk, a to jest krem do rąk. Tylko to jest ta sama seria, ten Royalty. Spoko, bo ja bardzo lubię ten zapach, ale właśnie tak jak mówię, trochę mi jest przykro, że właśnie nie ma takich nowości albo jakichś takich limitowanych serii, limitowanych zapachów, bo ja trochę liczyłam na to, że tutaj będą moje takie ulubione kolekcje, z czego jedna jest taka, Jezu, taka japońska jakby, a druga to była taka limitowana seria. Dodam tutaj Wam właśnie zdjęcia, o co mi chodzi, bo to naprawdę jest też taki mój jeden z ukochanych zapachów i właśnie peeling mi się skończył z tego zapachu. Zostały nam jeszcze do otworzenia 3 okienka, ale to już będzie w takim ostatnim vlogmasie, już po świętach, więc chciałam Wam wszystkim życzyć dużo, dużo zdrowia, spokoju, radości, miłości i takiego wspólnego czasu lub samotnie, jak kto lubi. No i wszystkiego, wszystkiego dobrego, czego sobie tam życzycie i mam nadzieję, że Wasze marzenia się spełnią. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że będzie Was tutaj przybywało i zapraszam wszystkich do subskrypcji, bo naprawdę dla mnie to bardzo dużo znaczy. I widzimy się w kolejnym vlogmasie. Więc jeśli podobają Wam się moje filmy, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pa!
Merry Christmas, baby. Yeah. It's Merry Christmas, baby.